siedemnastego lutego. Żywot świętego Flawiana, arcybiskupa konstantynopolskiego. Żył około roku pańskiego czterysta pięćdziesiątego. Jak Zbawiciel i apostołowie przepowiedzieli, że w Kościele nastąpią zgorszenia i powstaną fałszywi nauczyciele, tak się też stało. Już nawet za czasów apostołów pyszałkowie chcieli być mędrsi od nich. W pierwszych trzech wiekach Żydzi i poganie ogniem i mieczem ścigali chrześcijan, więc im nie dali czasu do sporów o poszczególne artykuły wiary. Gdy zaś za cesarza Konstantyna Wielkiego prześladowania ustały, wtedy też z czasem nastąpiły rozterki, albowiem wystąpili fałszywi nauczyciele, którzy tysiące wiernych sprowadzili na fałszywe drogi. Pierwszym z nich był Aryusz, dumny kapłan w Aleksandryi, który zaprzeczał Jezusowi bóstwa. Po nim wystąpił Macedoniusz, patriarcha konstantynopolski, który twierdził, że Duch Święty nie jest Bogiem. Potem Nestoryjusz, także patriarcha konstantynopolski, odmawiający Najświętszej Maryi Pannie tytułu Matki Boskiej. Przeciw Nestoryjuszowi wystąpił wprawdzie Eutyches, opat jednego z klasztorów w Konstantynopolu, niedługo jednakże sam popadł w błąd przeciwny Nestoryjuszowemu. Podczas gdy Nestoryjusz uczył, że Chrystus nie był Bogiem, lecz człowiekiem, Eutyches nauczał, że Chrystus nie był człowiekiem, tylko Bogiem. Przeciwko tej nauce wystąpił tedy święty Flawian. Obrany w roku czterysta czterdziestym szóstym na patriarchę w Konstantynopolu, potwierdził wybór ten cesarz Teodozyjusz drugi. Zwyczajem było, że z nowa wybrany patriarcha posyłał cesarzowi tak zwane eulogie, czyli poświęcone chleby. Teodozyjusz był z nich zadowolony, ale nie podskarbi cesarski Chryzafiusz. Ten najprzód grzecznie, a potem rozkazująco kazał Flawianowi oświadczyć, że owe dla cesarza eulogie mają być ze złota. Flawian odpowiedział: Złota i srebra nie mam, skarb kościelny nie jest moją własnością, przeznaczony na jałmużny dla ubogich i potrzeby kościoła, a użyć go na podarunki dla bogaczy nie wolno. Ta słuszna odprawa tak rozgniewała podskarbiego, że szukał sposobności, aby się zemścić na patriarsze. Jakoż nastręczyło mu takową kacerstwo Eutychesa, bliskiego jego krewnego, księdza w Konstantynopolu. Flawian napominał najprzód Eutychesa łagodnie, aby nie rozsiewał błędnej nauki, wszakże kiedy to nie pomogło, zwołał synod do Konstantynopola, na który stawiło się trzydziestu trzech biskupów i dwudziestu czterech opatów. Zbadano naukę Eutychesa i uznano ją za błędną, a jego wezwano do odwołania i wytłumaczenia się z niej. Ponieważ zaś Eutyches trwał w swym błędzie, ogłoszono naukę jego za fałszywą i bezbożną, jego zaś samego złożono z urzędu i wykluczono z wspólności Kościoła. Flawian doniósł o tem papieżowi Leonowi Pierwszemu. Pisał także i Eutyches, uskarżając się na wyrządzoną sobie rzekomą niesprawiedliwość. Papież jednakże potwierdził uchwałę synodu, a naukę Eutychesa potępił.
Chryzafiusz wielce się ucieszył, miał bowiem teraz sposobność pomszczenia się nad znienawidzonym Flawianem. Udało mu się na swą stronę pozyskać patriarchę aleksandryjskiego, Dioskora oraz kilku biskupów egipskich, a nawet cesarza Teodozyjusza i cesarzową Eudoksyję. Za namową więc Chryzafiusza zwołał cesarz Sobór Powszechny do Efezu. Sobór ten zebrał się ósmego sierpnia czterysta czterdziestego dziewiątego, a przewodniczył mu Dioskor. Flawian stawił się także, prócz tego przybyło dwóch posłów papieskich. Eutyches przybył, ale w towarzystwie znacznej ilości żołnierzy. Uznano go też niewinnym, a Flawiana obwiniono o niesprawiedliwe postępowanie względem Eutychesa i złożono z urzędu. Przeciwko temu zaprotestowali wprawdzie papiescy posłowie i niektórzy biskupi, wtem jednak zerwał się Dioskor i zakrzyknął na żołnierzy. Wojsko wpadło gwałtownie do kościoła i zdobytymi pałaszami zmusiło biskupów do podpisania protokołów. Posłowie papiescy żadną miarą uczynić tego nie chcieli, jednego więc wtrącono do więzienia, drugi ratował się ucieczką. Na Flawiana rzucił się sam Dioskor z pomocnikiem, powalił go na ziemię, bił i kopał, a potem krwią zbroczonego wrzucić kazał do więzienia. Tak się zakończył ów nieprawny sobór, który słusznie zowie się rozbojem efeskim. Nazajutrz wywieziono Flawiana na wygnanie do Lidyi, dokąd się już nie dostał, bowiem jeszcze w drodze z ran otrzymanych od swych strażników umarł dnia jedenastego sierpnia czterysta czterdziestego dziewiątego roku. Cesarz, któremu te okropności oczy otworzyły, umarł ze zgryzoty, następujący zaś cesarz Marcjan skazał Chryzafiusza na śmierć, a Eudoksyję wypędził do Jerozolimy. Papież natomiast zwołał sobór powszechny do Chalcedonu roku czterysta pięćdziesiątego pierwszego, na którym Flawianowi cześć przywrócono. Dioskora i Eutychesa jednakże wyklęto. Uznany został także Flawian męczennikiem, albowiem umarł w obronie wiary. Relikwie jego spoczywają w Konstantynopolu. Nauka moralna. Kościół nasz święty katolicki musi cierpieć, jako cierpiał i założyciel jego, Jezus Chrystus. Prześladowano go, aż go wreszcie na krzyżu rozpięto. Przez trzysta lat prześladowano Kościół święty i miliony wiernych jego dzieci umęczono i zamordowano, Chrystusowi bluźniono, z nauki jego szydzono, przekręcano ją i fałszowano. I dzisiaj jeszcze bluźnią Chrystusowi, naukę jego poniżają i napadają na Kościół święty, ale Jezus Chrystus, jak to przyrzekł, Kościoła swego nie opuszcza i pozostanie z nim do skończenia świata. Kiedy Kościół doznaje krwawego prześladowania, wzbudza świętych męczenników, którzy z radością krew swą za wiarę wylewają, a gdy powstają herezje, wzbudza świętych mężów, którzy przeciw błędnej nauce słowem i piórem odważnie walczą. Takim mężem był święty Flawian, który za tajemnicę wcielenia Jezusa Chrystusa walczył.
Tajemnica ta jest podstawą naszej wiary. Bo jeśli Chrystus nie był prawdziwym człowiekiem, to też za nas nie cierpiał, a my nie jesteśmy odkupieni i przez to nie mamy przystępu do Boga. Jeśli Jezus Chrystus nie jest Bogiem i człowiekiem w jednej osobie, to próżnia pomiędzy Bogiem a ludźmi nie byłaby wypełnioną i nie mielibyśmy pośrednika w niebie, wtedy nie moglibyśmy wierzyć w ciała zmartwychwstanie, ani wierzyć w sakrament ołtarza, a komunia nic by nie znaczyła. W ogóle, gdyby Chrystus nie był Bogiem i zarazem człowiekiem, to by całe chrześcijaństwo było zmyślone, a my tak nieszczęśliwi jak poganie. Dziękujmy więc Bogu, że należymy do Kościoła, który naucza, iż Jezus Chrystus przyjął ciało z niepokalanie poczętej Najświętszej Maryi Panny, aby za nas cierpieć i umrzeć dla naszego odkupienia. Wcielenie Syna Bożego jest najgłębszą tajemnicą miłości. Aby nam tę tajemnicę przypominać, dzwonią trzy razy dziennie na Anioł Pański. Odmawiajmy to pozdrowienie nabożnie na głos dzwonu, gdyż odmawiający je trzy razy dziennie dostępuje raz w miesiącu zupełnego odpustu. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Ewangelia Świętego Jana, rozdział pierwszy, wiersz czternasty. Modlitwa. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, wierzę mocno, żeś został człowiekiem, aby nas odkupić, a przez to uczynić dziećmi Ojca Twego Niebieskiego i dziedzicami Królestwa Twego. Zachowamy więc tę wiarę, albowiem ona jest naszą pociechą i nadzieją w życiu i przy śmierci. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi wraz z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym, teraz i na wieki wieków. Amen. Kochani słuchacze, dziękujemy za wysłuchanie tej nauki katolickiej. Zachęcamy do przekazania swojego półtora procenta podatku w stu procentach na nauki katolickie. Aby to zrobić, wystarczy w zeznaniu podatkowym podać K R S zero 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 pięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa trzydzieści cztery i cel szczegółowy trzydzieści pięć czterysta czterdzieści dziewięć. Dzięki temu Twój półtora procent podatku nie zmarnuje się i będzie przekazany na rozwój nauk katolickich. Mamy też dla Ciebie prezent. Jeżeli nie potrafisz samemu rozliczyć zeznania podatkowego, możesz skorzystać z naszego darmowego programu do rozliczenia podatku. Całe rozliczanie z tym programem zajmie Ci pięć minut. Link do programu w opisie filmu. Dodatkowo w programie znajdziesz podpowiedzi, aby uzyskać różne ulgi, czy to na dzieci, czy na korzystanie z internetu i wiele innych ulg, o których często nie wiemy. Masz tam również możliwość rozliczenia się z małżonkiem lub małżonką, co często okazuje się bardziej opłacalne. Jeżeli nie masz pewności co do rozliczenia się poprzez ten program, to możesz go włączyć i przetestować, zanim otrzymasz decyzję o wysłaniu zeznania podatkowego. Wcześniej w programie zobaczysz podsumowanie.
Jeżeli jeszcze nie należysz do grona członków Nauk Katolickich, link do zapisu znajdziesz w opisie filmu. Kochani, trwamy w przedpościu. Czym jest przedpoście i czy możemy korzystać z łask płynących z tego okresu liturgicznego, tego dowiesz się w nauce przygotowanej przez księdza Piotra Budę. Link do nauki znajdziesz w opisie filmu. Dodatkowo przez cały Wielki Post, zaczynając od Środy Popielcowej, będą się ukazywać nauki księdza Piotra na temat spowiedzi. Jest to doskonały czas, aby przygotować się do spowiedzi generalnej lub przypomnieć, jak powinna wyglądać moja spowiedź. Już teraz zastanów się nad postanowieniami i wyrzeczeniami wielkopostnymi, aby nie zostawiać tego na Środę Popielcową, tylko od Środy Popielcowej zacząć praktyki ascetyczne. Ten odcinek powstał dzięki hojności darczyńców, za co z całego serca dziękujemy. Jeżeli chcesz pomóc w realizacji kolejnych nauk, wybierz jedną z opcji przekazania jałmużny w opisie filmu. Rozrastamy się, wiele osób się nawraca, dla wielu jesteśmy pomocą w rozwoju duchowym, wychowaniu, poznaniu na nowo wiary katolickiej, a ku temu potrzebne jest wasze wsparcie modlitewne, za które z całego serca ogromne Bóg zapłać. Zachęcamy też, aby dołączyć do modlitwy o nawrócenie pana Jordana Petersona. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli nas już wspierasz, to zachęcamy, aby włączyć wsparcie cykliczne, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze dalsze działania. Zachęcamy również wszystkich, którzy mogą wspierać nas większą kwotą, oczywiście każda, nawet ta najmniejsza jałmużna bardzo nam pomaga, ale większe jałmużny pomagają nam szybciej się rozwijać i docierać do większego grona osób potrzebujących. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Wszystkie linki do wsparcia, zapisania się i rozliczenia półtora procenta podatku znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.